Siema, to Kuba.
Siema, to Adrian.
Siema, tu Paweł.
Właśnie znajdujemy się w Mitoraj Studio. Jest godzina 3 w nocy. Zakończyliśmy właśnie prace nagraniowe nad naszą najnowszą piosenką. Myślę, że wypadło naprawdę dość pozytywnie.
No co możemy powiedzieć o naszym najnowszym projekcie? Wydaje nam się, że projekt będzie na całkiem dużą skalę, że będzie bardzo zaskakujący, a wręcz nieprzewidywalny. A piosenka, którą nagraliśmy, na pewno będzie bardzo, bardzo, bardzo dynamiczna, energetyczna, no i przede wszystkim bardzo pozytywna.
A więcej szczegółów dowiecie się już niebawem.
Również zbliża się wielkimi krokami sezon koncertowy, dlatego kończymy już komponować nasze ostatnie piosenki. Na naszych koncertach będzie na pewno bardzo, bardzo dużo pozytywnej energii, bardzo dużo, bardzo dużo zabawy muzyką. Mam nadzieję, że będziemy robili fajne show i że naprawdę będzie się na tych koncertach dużo dziać. Dlatego nie może Was tam zabraknąć.
A w związku ze zbliżającymi się świętami Wielkiej Nocy chcieliśmy Wam życzyć dużo zdrowia
Pomyślności rodzinnej, uśmiechu.
Pogody ducha.
oraz spełnienia wszystkich Waszych marzeń.
Dlatego bądźcie z nami, śledźcie naszego Facebooka, a na pewno nic Was nie ominie. Cześć, pozdrawiamy.